Stawiam serwer NAS, ale nie taki zwykły, bo serwer NAS cały po SSD.
D.
Kingston podesłał mi dyski i na start mamy aż, uwaga, 22 terabajty danych. Co to jest NAS?
Co
Najprościej mówiąc, to taki dysk Google'a, ale w płacicie raz i już nigdy więcej nie płacicie za żadną subskrypcję.
ale w domu.
Oprócz tego, że postawienie tego setupu kosztuje mnie około 6000.
C.
To są specjalne dyski dostosowane do serwerów NAS, tak aby działały bez przerwy.
C.
To są z kolei standardowe dyski po M2, które posłużą nam jako cache.
C.
Zawsze mnie dziwi, że te SSD-ki są takie malutkie.
Cash. I drugi, moi drodzy.
Jeden przepiękny i giga szybki. To co, ładujemy to do serwera.
Ki.
To będzie najcichszy serwer na świecie. Ładujemy je do naszego serwera. Zabezpieczamy.
I pora na SSD-ki.
A to akurat już prosta zabawa. Jeden, drugi i gotowe.
Drugi. Perfect.
Jeszcze do rozbudowy. Dla tych, którzy ogarniają, tak, pomyślałem o 10-gigabitowej karcie sieciowej. O 100-metrowej rolce przewodu kategorii szóstej również.
Owej.
I o wartej 1000 zł przelotce do Maca również.
Już.
Koszty rosną w oczach.
Również.
Na razie bez 10-gigabitowego switcha ciągnę przewód przez całe mieszkanie.
Najlepsze dla mnie, słuchajcie, na koniec, bo serwer stoi sobie w pomieszczeniu gospodarczym 20 metrów od biurka i mam totalną ciszę.
Dziękuję Kingston, że dbacie o to, abym miał gdzie trzymać swoje dane, a wy zaobserwujcie mój profil po więcej geekowskich wideo.